Są sprawy i sytuacje, które niezależnie od woli ludzi mogą wywołać zagrożenia życia i zdrowia obywateli. Chodzi tu na przykład o zagrożenie spowodowane klęskami żywiołowymi, awariami technicznymi czy zanieczyszczeniem środowiska naturalnego. Obrona cywilna ma za zadanie zabezpieczyć społeczeństwo przed tymi zagrożeniami, a w wypadku ich wystąpienia likwidować ich skutki. W sobotę 26 kwietnia odbyły się ćwiczenia obrony cywilnej.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na terenie Rejonowego Ośrodka Analizy Danych i Alarmowania w Wolsztynie. W skrócie chciałbym określić, co to jest w ogóle za ośrodek, jakie on ma zadania. To znaczy nasza grupa liczy 14 osób i składa się z analityków, łącznościowców, planistów, specjalistów, chemików, fizyków do przeprowadzenia obliczeń. I naszym głównym zadaniem jest zbieranie danych i opracowanie zaleceń dla szefa obrony cywilnej w sytuacjach zagrożenia skażeniami promieniotwórczymi i chemicznymi. Dotyczy to sytuacji ekstremalnych, to znaczy sytuacjach wojennych, to dotyczy użycia broni masowego rażenia, a w przypadku w czasie pokoju dotyczy to awarii elektrowni atomowych lub innych uszkodzeń związanych z trującymi substancjami. Obecnie przeprowadzamy ćwiczenia na temat działalności Rejonowego Ośrodka Analizy Danych i Skażeń w czasie prognozowania oceny rzeczywistej sytuacji skażeń po uwolnieniu się niebezpiecznych substancji chemicznych i promieniotwórczych. Pełnimy obecnie funkcję Wojewódzkiego Ośrodka Analizy Danych. I naszym głównym zadaniem jest naniesienie sytuacji na mapie oraz opracowanie wniosków dla wojewody. W dzisiejszych ćwiczeniach bierze udział 9 osób.
Więc mamy w tej chwili tutaj mapę naszego terenu, naszego województwa w skali 1 do 100 i po awarii elektrowni jądrowej nasza grupa planszecistów, ona przygotowuje prognozowaną sytuację skażeń w terenie. No i właśnie ta linia, którą teraz pokażę, linia czerwona, tu biegnąca, ona zaznacza teren skażenia i na tej podstawie Po otrzymaniu meldunków z poszczególnych posterunków analizy skażeń przekazujemy informację do kierownika rejonu o skażeniu terenu w danych punktach. Także wiemy, że będzie większe skażenie będzie ze strony południowej, ponieważ awaria była elektrowni na terenie Czech i moc dawki będzie się zmniejszała po prostu w kierunku północnym. Drugi przypadek mieliśmy awarię zbiorników z chlorem. Również naszym zadaniem jest wyrysowanie prognozowanej sytuacji skażeń w terenie po tej awarii. Również sprawdzamy, czy nie nastąpiło zagrożenie i skażenie wód gruntowych, wód po prostu rzek, zbiorników wodnych. I następną awarią to jest wyciek fosgenu. I również analogicznie przeprowadzamy taką samą sytuację, to znaczy określamy teren skażenia terenu.